Moi widzowie, w dzisiejszym odcinku, mm, jak to powiedzieć, skończymy niestety grę Pilgrims. Nadal nie wiem, dlaczego nie mogłem zrobić tego osiągnięcia ostatniego niedźwiedzia, bo nie wiedziałem, jak zrobić, żeby Pilgrimsy to. I, i nie spróbujemy na panu Rumcajsie, tylko spróbujemy, żeby diabeł go tam uderzył tą miotłą. I jeśli... Ale dzisiaj akurat będziemy kończyć całą grę. To będzie piąty odcinek. Niestety koniec. Miał być wczoraj, ale nie wiedziałem czemu. A diabeł już miałem skończonego. I jeszcze tam, jeszcze moja kamerka się rozładowała. Rozładowywała. Bo miała tam naprawdę nisko. Dlatego kontynuujmy. Zrobiłem bardzo, wczoraj bardzo wielki błąd, że nie poszłem po te pieniądze. Ale akurat teraz można na spokojnie zrobić. Akurat dzisiaj bardzo pójdzie bardzo szybko, bo szybciej się nie da. Czy tych ziemniaków nie zebrałem? Nie myślę, że zrobiłem taki sam błąd jak w drugim odcinku. Czy tam trzecim, że nie zebrałem tych ziemniaków. Nie zebrałem, kurde. Byłem pewny, zebrałem. O no, bierzemy. Chciałem mi pieniądze rzucić. By się to, coś nowego bym odblokował. A no człowiek. Czemu on się nagle tak dziwnie uśmiechnął? On się nagle tak dziwnie uśmiechnął. Od razu nawet nie myślę i od razu idę zebrać babkę. Ale oczywiście najpierw zrobimy sobie osiągnięcie. Najpierw przed zaczęciem gry w ogóle, to zrobimy sobie osiągnięcie ostatnie. Ja. No. Dzisiaj babka go rozweseli.
I pamiętacie jeszcze, jak go babka mogła rozweselić? No tak. Najpierw trzeba iść do przodu. To nie wiem, ile to czasu potrwa. Okazało się, że osiągnięcie będzie ostatnie. Bo dziadek może dwoma rzeczami rozweselić. Diabełek też, ale on... Ale babuśka nasza chyba nie może rozweselić. Dwa, może tylko dwa razy? A, a nasz dziadek i diabełek mogą. I chwila, chwila. No tak. Ale osiągnięcia nie ma, że Pilgrims ma że ten. To nasz ludek, że nasz ten rum coś nie ma osiągnięcia, że nasz rum coś może. To było dosyć nietypowe. No nie, nawet nie wlewam wody, bo po co to? To tak. To tak. Najpierw żeby lepiej. Najpierw spróbujemy najpierw jeszcze z rumcajsem. No to jeśli dobrze pamiętam, to trzeba osiągnąć czy z miotłą, no miotłą. Ale byłem pewny, że rumcajs chyba może. Nie dla... Zapomniałem, że ja mam ryba, nie to piwo. A dlaczego chcę odblokować rumcajsa? Bo potrzebujemy miotłę. A oczywiście nie będziemy iść, nie będziemy tracić grzyba. Tylko od razu sobie po prostu. No bo pistolet jest nieskończony. Właśnie dla... I dzisiaj nie robimy sobie właśnie, tylko będziemy robić księżniczką osiągnięcie. Dlatego, bo po prostu szkoda będzie.
Bo zrobiłem sobie osiągnięcie po prostu z księżniczką. Że on zostaje królem po prostu. Nie. No tak. Tylko nas rumcześ. Jednak. No tak, od razu sobie pójdziemy. Ale blokujemy sobie w razie co jeszcze diabła. Bo to diabeł ma z, ze wszystkimi na pięku. Diabeł ani nawet księdza nie lubi. Diabeł ani księdza nie lubi. Diabeł ani nawet księdza nie lubi. Ani nie lubi czarownicy, ani człowieka ryby. Na pewno misia też nie lubi. No, normalnie diabeł nie lubi wszystkich. Diabeł ma ze wszystkimi na pięku. Oczywiście musimy iść trasą. I tak. To nasz rumcześ może. Bo wczoraj naprawdę myślę, że nasz rumcześ... Nie. Nasz rumcześ nie uda bez powodu. Nie, czy nasz diabeł jest... To śmieję, nawet nie wiem. Babka go może walnąć? To ja nie wiem. <gasps> Ja nie wierzę. Ej, już chodziliśmy. Patrzcie. I teraz wszystkie osiągnięcia mamy. Dlatego opowiemy wam o nich. Rumcześ, który je te ziemniaki. Rumcześ, który zakolegował się z naszym dziadkiem. Nasz dziadek, który daje babci pieniądze. Nasz dziadek, który daje babci rybkę. Nasz dziadek, który dał, da, dał diabłowi sznurek. Nasz dziadek pijany. To ogólnie pijany.
E, miś postrzelony w brzuch, mi, miś pijany, miś zupa, która go usypia, miś, który został walnięty miot, miot, miotłą przez babkę. Ale nie spodziewałem, babka się bała misia i ona go walła, bo ona się go bała. Ale naprawdę nie spodziewałem się, że to babka go walnie. Ktoś, który został postrzelony, e, ktoś, który napił się, ksiądz... O dziewiątej pięćdziesiąt pięć. Już jest! Ksiądz, który zostaje walnięty przez Rumcajsa, ksiądz, który zostaje uśpany, ksiądz, który zostaje walnięty miotłą, a y, miotła, która zostaje postrzelona, miotła w domu Baba Jagi, nasza babcia w, z miotłą w domu Baba, w, w domu Baba Jagi, ale ogólnie to jest dom. Dziadek, który rozwesela pana Cebulę, babcia, która rozwesela pana Cebulę i diabeł, który rozwesela pana Cebulę, rybociek, który pluje szyszką, e, ryboczłowiek zadowolony, ryboczłowiek wypity, ryboczłowiek najedzo, najedzony, a król z, z diamentem, e, mie, miecz z złotem, miecz z, z tym, z diamentem, e, smoko kura za to zablokowana miotłą, smokokura zablokowana wędką, smokokura wypiła zupę grzybową, smokokura wypiła usypiającą zupę, smokokura y, postrzelona, postrzelona po prostu z, Rumcajs na tronie jako ubrany i Rumcajs jako go, król, ale goły. Rumcajs, który siedzi na złocie. Rumcajs, który por... diabeł, który porywa księdza, uśmas, usmacony. Ja myślałem na początku, że to jest list, ale to jest ten usmażony robak, powietrzny grzyb, księżniczka, który siedzi na tronie, dokładnie to jest królowa, ksiądz, który, ksiądz, który jest chyba wujkiem tej królowej, bo tak według mnie są podobni. Nasz, nasz dziadek, który ma kwiatek w głowie, w kapeluszu, diabeł, który porywa duszę księdza, nasza zakonnica z naszym ptaszkiem i oczywiście karta, karta z kartami, czyli wszystkimi. No i co tu długo mówić? A nie, zrobimy inaczej. Robimy dzisiaj, żeby Rumcajs miał to na głowę diament.
Dobra, dobra. Bo chyba wtedy Rumcajs nie miał z tego srebrnego, tego diamentu na głowie. Dlatego sobie zrobiliśmy. Według mnie to powinno być właśnie osiągnięcie, że Rumcajs właśnie, że ma koronę z diamentem. Nie, on go walnie. Czy nasz kolega go walnie? Nie walnie. Czyli diabeł i pan Rumcajs mają ze wszystkimi na pięku. A chwila, chwila. Chcę zobaczyć jedno. A dzisiaj chyba naprawdę będzie szybki odcinek. Najszybszy chyba. A nie, przepraszam, wczoraj był najszybszy. Bo diabeł nie ma siły. On go zjadł. No, a ja nie chcę oglądać. Nie chcę. Nie chcę się nie. I o co chodzi? Jak mówię, diabeł ma wszystkim na pięku, ale patrzcie. Dlaczego mówiłem, że diabeł nie umie łowić? Diabeł nie umie łowić. On nawet, jak, on nawet nie da nam dać robaka. Ona nie spróbuje, ona nawet, on nawet nie, nie da nam dać robaka, tylko się wygłupiać z tą wędką. Może on właśnie zdenerwować naszego miśka tym. I patrzcie. Teraz
Tak dobrze to ci
widzicie? Teraz ma diament na głowie. Teraz ma diament na głowie, a wcześniej miał pustą koronę. I czy to jest jakieś osiągnięcie? I dlaczego nie zrobili osiągnięcia z... z proszę, proszę, proszę twórców gry, żeby zrobili osiągnięcie, że nasz Rumcajs ma koronę z tym, z diamentem. Bo naprawdę to będzie fajne osiągnięcie.
Dzięki temu osiągnięciu... Tak. Pro, jeśli twórcy tej gry to oglądacie, to proszę was, żebyście dodali więcej osiągnięć. Bo dzięki, jak dodacie osiągnięcia, to będę jeszcze, no, będę nadal nagrywał. Oczywiście kiedyś też nagram. Czy mogę przyspieszyć? Czy ja mam niby przyspieszać?
Co se to? A jedeš ty? Je, jedeš?
O wiem.
Saknali. No co páne, jo.
Ej no. Czyli tak, trzeba... Widzicie, i tak zostawia nam własny ruch.
Je, co si to dovoluješ?
O nie!
Leva, břicho, leva, pravá, táhni ty.
Lewa, prawa, damiti? Naprawdę śmieszne rzeczy gada ten pies. A nie.
Tak mi něco, já nic nemám.
A to babka nieporadnie strzela. Nasz diabełek? Właśnie. Nie. Kurde, babka nie zwiąże księdza. Ale za to wiem, kto zwiąże. Mhm. Pomogliśmy diabłowi schwytać. O wiem, pamiętacie? Jutro właśnie miałem nagrywać odcinek. Jutro właśnie miałem odcinek, nagrywać odcinek z rum, z tym z Pringles. I wiecie co? To będzie koniec serii. To, będzie, to jest koniec serii Pringles, ale jutro w, w, zrobię to porównanie, żeby wam pokazać o właśnie, że księżniczka jest normalnie podobna do tego księdza nowego. Właśnie porwiemy sobie. No to zależy. No. I to, czyli ogólnie to będzie napisane ten piąty odcinek, kon, koniec pri, koniec, ale jutro będzie coś takiego jak pri, Pringles i tam będzie napisane odcin, odcinek szósty. I takie dal, dalsze części. Takie po prostu. A i coś powiem wam ciekawego.
Jutro jedziemy po psa. Tak. Jedziemy to po takiego białego psa. Ja wam, słuchajcie, ja zrobię wam zdjęcie i pokażę wam na kanale. Pokażę wam właśnie na kanale, jak ten pies będzie wyglądać. On jest taki fajny, biały. Naprawdę będzie fajny. I, i właśnie będę już teraz starał się nagrywać. To oczywiście przed poje-, pojechaniem do po pies, po psa, nagram właśnie odcinek Springles, czyli odcinek szósty, dalsza część. Co ja miałem zrobić sam? I zoba-, jutro zobaczymy, czekaj, jutro zobaczymy, gdzie nasz dziadek dopłynie. No ale dobra, znamy tyle razy odpowiadałeś tą historię. A bo to faktycznie będzie najszybszy odcinek. I jeszcze wrócimy sobie po kwiatuszka. Bo naprawdę to jest miło, bo diabeł nam nic nie daje. Rumcajs nam nic nie daje, ale nasza ba-, babunia, babunia daje nam kwiatuszka. I, i mam takie prof-, zaproponowanie. Pringles, twórcy Pringles, powinni, jeśli to oglądacie, po raz kolejny raz mówię, to, to zróbcie Pringles dwa i, i zróbcie tam, że nasz dziadek tutaj powraca i, ben, i będzie tu w ogóle, w ogóle miejsce zmienione. I zróbcie coś takiego, że nasza babka, babcia na koniec gry będzie brała z dziadkiem robić właśnie ślub z tamtym nowym księdzem. I, daj, i mam, i mam propozycję dla, dla twórców gry. Ja oczywiście narys-, ja wiem, ja narysuję, ja narysuję na jutro według postaci, według które powinny być w Pringles dwa. Wszystkie postacie z jedynki. Zakonnica, ta zakonnica powinna pomagać księdzowi, ale powinno być coś takiego jak według mnie powin, powinien być, powinno być coś takiego jak pan Wędkarz. Jak pan Wędkarz, który by coś łowił. I tak. I teraz wymienimy pięć postaci, które powinny według mnie być w dwójce. Jeśli twórcy wypuszczą dwójkę, jeśli twórcy wypuszczą, jeśli twórcy wypuszczą Pringles dwa, to według mnie powin, powin pięć postaci wymieniam. Powinien być taki rybak, który siedzi sobie nad tą rzeką i łowi sobie te ryby. To rybak, rybak powinien być.
Powin... I powin... I pow... I pow... I powin... I powinien być jeszcze coś takiego jak sklepikarz. Powinna być jeszcze taka lokacja jak sklep i powinna tam właśnie nowa lokacja, czyli sklep, i tam powinien być właśnie sklepikarz, sklepikarz, który by właśnie sprzedawał te, ten, te wszystkie miecze. I on by sprzedawał na przykład coś takiego jak jakieś, by sprzedawał coś takiego jak jakieś ziem zup, by właśnie sprzedawał zupy, ziemniaki, coś takiego by właśnie sprzedawał. Trzecia postać, według mnie, i bez nowej lokacji, tylko lokacji z pierwszej części, to powinien, to powinna być gór, góral, góral. Po, powy, wiem, mam dwie propozycje. Tam, tam gdzie był, te, tam gdzie jest smokokura, powi, powinien być albo człowiek ko, albo człowiek koza, by, byłby podobny do diabła, albo, albo pasterz wprowadzał kozy, albo pasterz, który by wyprowadzał kozy, albo człowiek koza. Czwarta postać. Tak naprawdę nie wiem, ale by, byłoby, ale fajnie by było zobaczyć człowieka kozę. I właśnie narysuję to. Właśnie człowieka kozę, tego sklepikarza, rybniarza. Według mnie to jeszcze powinno być. Stój, zobaczę sobie, bo nie wiem. Czwarta postać. Pow... Czy czwarta postać? Wiem. Według mnie czwarta po postać, która... Patrzcie.
Tak jedem. Dobrý.
Eh, ale já nemám.
Já jdem sám.
Tak díky. Ne. Jo, a vy
Wiem. I według mnie powinna być taka postać jak The Glayfin. Powinna być taka postać. No nie wiem, no. Na jutro pomyślę, jakie te dwie nowe postacie mogą być. No i cóż. Na razie i cześć, do jutra. Na razie.